O kurna.
T O C to entry team. Our
Co?
Nasi.
negotiator has just lost contact with the suspects. They are angry and volatile. You are go for entry.
I answered the call and damn, it's, it's my fucking fault. I wasn't paying attention. I was trying to move them all on. It's not safe in there.
Dobra, pomożemy wam te majtki.
I don't know what started it. Might have been me.
Drodzy kurwa, puść to na podwórkach.
Kurna, latarki teraz nie mam.
Niby kukuryku, a Gustaw.
Chodzimy. F B I, open up. A tu kurwa ciemno.
Police, down on the ground! Hands up! Drop your knees! Get on the ground now! Hands up! Down on your goddamn knees now! Gotta get out of here. Get on the ground now!
I'm not getting on my knees for anybody.
Down on your knees!
Why?
Żul jakiś.
I didn't
Mhm, mhm.
Turn around. Keep your hands up.
Żulu jebany.
Julinio.
Take these off.
Ci kurwa zdejmę.
T O C to lead. Trailers ready.
Jakieś radio gdzieś napierdala. Idzie jakiś menel, chodź.
I ain't going back inside for finding a
Otwieram.
Hands on your head! Now! Hands up above your head!
O, menelica.
Hands up! Get down your hands down! Police, get your hands up! Stay here. Stay calm.
You can't just leave me here. Please.
Entry team to talk. Civilian restrained and ready for hands up above your
Police,
T O C reporting.
head!
Excellent work. Don't stop now.
Hands up! Do it now! Hands on your head! Do it now!
Kanye West, siadaj na ziemię.
Gdzie jest Bianka?
Element to talk. Civilian is standing by for trailer.
Jak tu nie mieszkasz, to co tu robisz?
This is T O C. Trailers inbound.
Ty, a to nie jest bomba? Tak wygląda. Nie.
Cześć, Cipciunio. Coś się otworzyło?
Po długości, no właśnie, nie wiem, czy nie nad nami.
Put your hands up!
Kurwa.
Ale tu ludzi.
No mamy w chuj pokoi do przeszukania w ogóle.
Matko.
Police, get down!
Don't come any closer.
I'm not leaving. Hands up! Above your head! Police, down to the ground! Get on the ground now!
T O C two. Trailers inbound.
O kurwa, typiara. Uh.
T O C to lead. Great work.
Zeskanowałem je przez ścianę.
A co jak to była ta, którą trzeba było zamknąć?
Lead, this is T O C.
To mogła nie strzelać do mnie.
Stabilize and E M Ts.
A to nie była ona. Bo tu drzwi były otwarte.
Entry team to TOC. We got a suspect here ready.
No ona wyszła i zaczęła ładować.
Element, this is T O C.
Wiem, że było, przechodziłem tędy.
Great work, entry team. Keep it up.
Element to TOC. We have a civilian in our...
T O C to entry team. Trailers notified.
Kurwa, dobra. Sprawdźmy wcześniejsze drzwi wszystkie, bo tu... Ja jebie.
Teraz ty.
<laughs> Dobra. Proszę bardzo.
Get on the ground now! Hands up! Get on the ground now!
A to jest przejście od nich.
Down on your knees!
Chodź, chodź, chodź.
No poczekaj, idę.
Hey, these things are cutting off my circulation or something.
Down on the ground now! Keep your hands up! Get down! I want to see hands!
No mam otwierać.
No, normalnie.
To jest afer.
Please, don't let them touch my stuff.
Hello.
<laughs> Wejście ci zrobiłem.
Ale by było, jakbym w nos dostał.
Get down! I want to see hands! Hands up!
No, pusto?
Stanowski!
A jeszcze tam dół mamy, gdzie laserem świecę. Co jest do chuja? Ktoś kurwa strzela. Góra? Jest tu dziura nad tobą, czy nie?
Tak.
Your hands up!
Będziemy jak kurz leciał, dlatego...
Do prawej poszedłem. A tu... Tu byliśmy. Dobra, to tam do prawej. Teraz.
Hey, hey, I know you can hear me.
To są schody, ale to są jeszcze drzwi.
Idę. Ale mi tu kurwa F P S-y dropnęły.
To są drzwi na dwór, dobra, to nie ma co.
Rzucam flesza.
Kurwa, ja też, bo naciągnąłem. Uważaj.
Ćpunek rzucił.
Calm down. Calm down.
Tu jaka? Normalnie kuchnia jest. Jest salon, jest sypialnia.
T O C to Element. Trailers incoming.
<laughs>
<laughs> No dobra. To jest kuchnia. Pokażę ci, jak mieszkam.
Prawo nie ma.
<laughs>
To prowadzę, prowadzę.
Jak to, jak to było? Nie, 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 nie Pimp My House, jak to było? House.
Tam jest ziomek, rzucał granat.
Mam laskę.
Cunt.
Dobra, laska na kolana.
Tam będzie jeszcze jeden chyba.
Idę, idę, idę.
Do mnie chodź.
No, ja zabiłem. Nie wiem, czy tu jeszcze kogoś w pomieszczeniu nie ma.
Zaraz cofniemy się od początku pójdziemy.
To, a tylko jak oni mają otwarte drzwi, to będą ćwiki wychodzić. Dobra. Chyba czysto.
We got a dead suspect here.
Entry team, this is T O C.
Gdzie jesteś?
Wychodzę. <clears throat>
Skubana, a wcześniej yy, na kolanach była i nie miała broni.
Element, this is T O C. Continue with your mission.
Chyba nie wywala. Tu coś jest.
Down on your knees!
Mhm.
Nie.
Tutaj, tutaj.
Police, down! Hands up! Drop to your knees! Down on your goddamn knees, now! Put your fucking hands up!
Okej, no to tu jeszcze w środku.
Hands up! Police, down on the ground!
Mam nadzieję, że sobie wliczą to w koszta.
Hands on your head!
No tu drzwi tyle będzie, że... Tu co?
Mhm.
Hands up above your head! Hands up above your head! Stay calm. Stay here. Do not get in our way.
Jaki chudy w ogóle, ty.
Element to TOC. One civilian detained.
Byście tyle szczurów nawpierdalał, to...
Entry team, this is TOC.
<laughs> Ale jaki szybki za to.
Notifying trailers.
<laughs> No tu klatka schodowa.
Get down! I want to see hands!
I drzwi. O, coś tam gada za tymi drzwiami.
Police, get your hands up! Police, hands up!
Sprawdzasz?
Napierdalaj.
Hands up now! Drop to your knees! Hands up! Do it now! Hands on your head! We got a dead suspect here.
Dobra.
Warning. Proceed with mission.
Idzie coś na mnie, kurwa, wyjebę się.
Patrzę, patrzę, patrzę. Do lewej, do lewej.
You're not getting the jump on me.
Jeszcze jeden.
This is TOC.
Civilian killed.
Proceed with mission.
O, misję skończyliśmy.
Zgłoś mnie.
Cywile już wszyscy?
Element to TOC. We have one dead suspect here.
Nie wiem.
TOC to element. Proceed with mission.
Nie mogę cię zgłosić. Cywile nie zrobieni. Ale nie mam, ani broni nie mam. Broń masz na pasku normalnie.
Lead, this is TOC. Might I remind you that how you perform in the field reflects on the entire force. Think about that in debrief today. Roll in.
Bo jakiś cel poboczny.
Uuu. Słabiutko.
Pacita to można?
Hands on your head, now! Police, down on the ground!
TOC to lead.
Hands on your head, do it now! Hands up, above your head! Element to TOC.
TOC to entry team. Secure the area and we'll send forensics in.
Zabezpieczyłem jakieś dokumenty, ale to chyba nie było to, co mieliśmy zrobić? No nie, no jakieś dodatkowe.
Put your hands up!
O, są typy na dwórku.
Okej.
Pal.
trzy, dwa, jeden.
Get down, I want to see hands! Get on the ground now! Lead to TOC.
Kurwa, co się drzesz?
TOC.
Jaki kurwa jęczek.
Medical assistance is standing by.
To są twardziele z mafii?
O. Gangstery, kurwa.
Drop to your knees! Put your hands up! Hands up, do it now! This is protocol. Hands up now!
Obrócisz się, ty idiotko.
What's happening?
Gówno.
Entry team to TOC.
Ty, tu się coś gotuje.
Requesting.
Żeby nie wykipiało, pilnuj.
I don't understand.
Trailers en route.
<laughs> No to co, jeszcze jeden, jeszcze raz. Jest cipciunia na kurwiaj włas.
You're in charge, but I'm not involved in any of this.
Get you out of here.
<laughs> Dobra. Aż wyłysiała z tego wszystkiego.
Element to TOC.
Czy ty masz takie spizgane oczy? Czy ty... Nie masz oczu, Boże!
TOC to lead. Keep going.
Ona jest ślepa.
Dobra.
<laughs>
Czemu do mnie strzelasz, kurwa?
Bo ty strzelałeś.
Nie do ciebie, po paprańcu. Dobra, to zglebo, zglebowałem to jakiegoś.
Oj tam. Mhm.
Piździ grzmota.
Kurwa, jakie to rozległe, ty.
This is TOC. Tag 'em and keep moving.
Slumsy zajebane.
To.
Tu wszystko? Tu jeszcze nie byliśmy.
Hands up now! Hands up, do it now!
Gdzie ty kurwa strzelasz?
Lead, this is TOC. TOC copies all.
Zabili psa.
No to frajerskie chmury.
Again, for those just tuning In. This is a breaking news story. Residents
Sprawdzaj pokoje.
of Hope Street and two thirteen Park are being advised to stay indoors while the L S P D deals with an ongoing home invasion incident.
No, chyba tu nic nie będzie.
We'll update you with more details as they come in.
Dobra.
This is a breaking news story. Members of the public are being urged to remain inside their homes. The L S P D advised
Na chuj to włączyłeś?
Nie ruszałem nawet.
they are dealing with a situation and
A tam jeszcze za nami nie było garażu jakiegoś? Przypadkiem? A my tu sprawdzaliśmy? Jakaś wiata po prostu. No to jest... Dobra, tu byliśmy. W tym domku. Bo tam jeszcze do lewej można iść w ogóle gdzieś na daleko. Kurwa, nie wiem gdzie iść.
Dawaj dalej.
A mapę jakąś mamy? A, mamy. Tylko gdzie my jesteśmy? Nie wiem. Który to jest chata? Nawet dostępu do ulicy nie mają. Jesteś?
No.
Ja w garażu. Jest chłop? Do prawej gdzieś, ja nie widzę. Biegnie i strzela.
Martwy.
No, psy dupami szczekają.
Z tego ostatnia dzielnica.
indoors. Anybody who has information about the incident.
Ale odsiecz.
<laughs> Siema.
<laughs>
Mówię, następny wychodzi, czy co?
No, jeszcze raz.
T O C to Element. You are clear to proceed.
Myślałem, że następny wychodzi.
<laughs> To widzisz, że odsiecz tutaj parowała.
Thank you so much.
Ale oni dobrze ubrani.
Looks like I'm breathing, but unconscious.
Magazynek to chyba stówę miał założony, kurwa, do tego.
Element, this is T O C.
No.
Medical assistance is standing by.
Hands up! Drop to your knees!
P D deal with
Wszystko? Wszystko.
Tu.
A tu.
Tu.
Kurwa, słońce po oczach daje. Nie wiem, czy w oknie nie było jednego.
Civilians have been taken hostage. Exercise some restraint.
O kurwa, nie ma mamo. A, w oknie jest.
Chodź tu szybko, chodź tu szybko.
Nie mogę.
Zapa typa, zapa typa. Zapa typa.
Czekaj, bo się kurwa... Nogi nie mam.
Zobacz.
O kurwa. A temu co?
Entry team, stabilize and stand E M T.
A to nie jest ten typ, co go mieliśmy znaleźć?
Możliwe.
Lead the talk.
Entry team, this is T O C. Thames notified.
No aż mi żal chłopa, nie?
No kurwa, przyjmono.
Ale siusiaczka mu chociaż nie ucięli. Dobra, wchodzę tu.
Jakiś pokój, ale tu pusto. Chyba byliśmy. Ła.
Element, this is T O C. Trailers incoming.
A, jednego cywila y, ktoś zabił?
Tak, jak ja się biłem z tamtym gościem, to nie wiem, czy, czy on go zabił, czy co, ja na pewno nie zabiłem.
Anyone even fucking listening?
Wydaje mi się, że ten też nie zabił. Nie wiem, czy się strzeliłeś może, czy coś.
Y, no ja wiem, widzę właśnie, nie, ale nie kojarzę, żebym strzelał w tą stronę.
Tutaj, w tą babkę. Zastrzeliłeś nią? Musiał ten gościu może jej podciąć gardło, czy coś, chuj wie w sumie.
Może strzelił do niej.
No nie, bo jak ja się do niego wcelowałem, strzałów nie widziałem. No jeszcze tu.
Kurwa, tu mamy jeszcze całe, no wiem, ale tam jeszcze jest całe podwórko za plecami naszymi.
Details at this time, but it has been reported that shots were fired and that it relates to an
Co tu kurwa, wszyscy taki sam kanał oglądają?
No bo to ważne informacje ze świata.
assault and home invasion.
No kurwa.
Co to ważne informacje?
Dawaj tu jeszcze tą po prawo. Trzeba sprawdzić i nie wiem, czy tam po lewej czegoś nie ma. A ty do garażu można wejść? O, na mnie.
Gdzie ty poszedłeś?
Yy, tu podwórkiem.
Ale muza na kurwa.
Uh.
Hands up!
D J Mats.
Hands up! Police, down on the ground!
Mm.
Ale uciekł chyba.
Nie wiem, gdzie on jest.
Put your hands up!
Cofnę do ciebie. O, wyszedł. Dobra, leży.
Widziałem, jak zabijasz przez okno.
<laughs> Będzie oglądał, a nie pomoże.
Bo to muza gra, ja tańczyłem.
O, jeszcze jeden w domu jest.
Nie mogę wyjść.
Czemu?
Ja słabą nogę mam na te drzwi. Idę dookoła.
Okej.
Uh.
Podążaj za kropką. <laughs> Też poszedłem sprawdzić, czy się da.
No jak? A gdzie ty jesteś w ogóle?
<laughs> Jak wychylił. <laughs> Tutaj w domku chyba ktoś jest.
<laughs>
Rzucam granat. Biegaj.
Hands up! Down on your knees! I want to see hands! Down on the ground now!
While the L S
No jest, telewizor.
Hands up above your head!
Za oknem chyba.
Mam laskę.
Stay calm.
Zabiłem.
Are you serious?
Are you serious?
Civilian cuffed and prepped for evac.
T O C here.
O L the area of Hope Street and two thirteen Park.
Trailers ready.
The L S P D have advised.
Talk. We've got a dead suspect here.
Tu byliśmy.
T O C to element. Notifying medical.
Widzisz broń?
O, tak, leży.
A to.
Okej, okay, czyli tu byliśmy. No teraz gdzieś w tamtą stronę jeszcze. Żeby ten...
Lead to TOC.
Dla pewności, bo mnie wystraszy.
Lead, this is T O C. Notifying trailers.
Wsiobyczku.
Dropping a chem light. Chem light out.
T O C reporting.
Putting down a chem light.
This can be the example we're setting
Ła!
Deploying chem light.
for the rest of the force from now on. That's a wrap.
O nie, będzie ogień bratobójczy.
Jeden podejrzany niezabezpieczony. E.